29 stycznia 2023 roku sędzia Linda Chan, sędzia sądu w Hongkongu, powiedziała enough is enough, czyli miarka się przebrała, tłumacząc na polski, i zarządziła likwidację spółki Evergrande. I czy jest to problem dla polskiego rynku nieruchomości? Czy to się odbije na nas, a może nie ma absolutnie żadnego znaczenia? I od razu powiem, że zdania są podzielone. Zastanówmy się najpierw, jak Polska jest powiązana z Chinami i potem zastanowimy się, czy plajta Evergrande, a w kolejce stoją chyba kolejni deweloperzy chińscy i ta plajta jest przez niektórych określana plajtą na miarę tego, co nastąpiło z Lehman Brothers, może odnieść takie same skutki. Wtedy, przypominam, nastąpił światowy kryzys w 2008 roku i ceny na przykład nieruchomości w Polsce zaczęły dołować i spadały w zasadzie do gdzieś 2012-2013, czyli przez prawie 4 do 5 lat, mimo że tak naprawdę kryzys dotyczył kredytów subprime w USA. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, oczywiście subskrybuj ten kanał. Pamiętaj, że nasze audycje rozmaite z różnymi wykresami zobaczysz również na stronie symen24.pl. Zapraszam do pisania propozycji nowych tematów w komentarzach. A teraz wróćmy do naszego głównego tematu. No i najpierw krótkie takie zastanowienie się, czy polska gospodarka jest uzależniona od gospodarki Chin? I niestety odpowiedź jest tak, jesteśmy uzależnieni od Chin, importujemy stamtąd całą gamę produktów, od elektroniki po wyroby przemysłowe i jesteśmy w związku z tym uzależnieni od tych produktów i jak bardzo jesteśmy uzależnieni od tej kooperacji i takich globalnych łańcuchów dostaw, bo przecież nie tylko my bezpośrednio z Chin coś bierzemy, ale nasi dostawcy z jakich krajów biorą swoje część produktów, część składników produkcji również z Chin. To ten problem pokazała pandemia COVID-19. Wiemy, jak to było. Mam nadzieję, że się to nie powtórzy. Krótko mówiąc, ta wielka chińska gospodarka zawsze oddziaływuje na inne gospodarki, w tym również na polską, która nie do końca musi być tak bezpośrednio powiązana, ale są te powiązania pośrednie. A w tych Chinach sektor budownictwa jest potężnym sektorem jej gospodarki. I dlatego plajta takiego wielkiego dewelopera jak Evergrande, która zdarzyła się w sądzie w Hongkongu, ale przecież dotknie również te Chiny kontynentalne i tamtejszych inwestorów, to wpłynie na Polskę. Jeżeli tamci ludzie zaczną tracić pieniądze, będą mieli problemy, mogą one odbić się również u nas, chociaż jeszcze wcześniej jest powiedzieć, jak bardzo. W ogóle czym jest to Evergrande? Warto sobie przypomnieć, bo historia też jest ciekawa. No, jest to wielka spółka nieruchomościowa, która według informacji na jej stronie internetowej w tej chwili jest właścicielem ponad 1300 projektów w 280 miastach w całych Chinach. Zakres jej działalności obejmuje zarządzanie majątkiem, ale także angażują w produkcję samochodów elektrycznych, żywności, napoje. Również była też ta spółka aktywna w lidze piłkarskiej w Chinach, dlatego że kiedyś rząd chiński, czy może nadal nawet rząd chiński, chce stworzyć tą ligę piłkarską. Wobec tego ta spółka tam inwestowała, a jej właściciel główny, udziałowiec, pan Hui, mam nadzieję, że nie wymawiam tego niepoprawnie, był kiedyś uważany za najbogatszego człowieka Azji. Jego majątek Forbes szacował na 42,5 miliarda dolarów, ale ostatnio zaczął on również tracić ten majątek, bo też w jakimś momencie swój własny, prywatny majątek wsadzał w spółkę Evergrande, żeby ją ratować. Co w ogóle można powiedzieć o Evergrande? Ona podejmowała różne działania. Przede wszystkim skorzystała z reformy mieszkalnictwa w Chinach, która nastąpiła w 1998 roku, kiedy to Pekin odszedł od takiego socjalistycznego systemu dystrybucji mieszkań na rzecz podejścia rynkowego. I wtedy to był sukces tej firmy, szczytowe zyski gdzieś mniej więcej w 2020 roku firma osiągała. Przemysł związany w ogóle z nieruchomościami w Chinach to jest około 30% ich PKB. Czyli jeszcze raz powtarzam, to jest potężne znaczenie dla tego państwa, dla ludzi tam mieszkających, dla inwestorów. A ci inwestorzy też mają jakieś inne firmy. Jak się nagle okaże, że ich pieniądze zostały stracone bezpowrotnie, no to może być problem. Strategia Evergrande polegała na skupianiu się na dostarczaniu niedrogich mieszkań dla rynku masowego. Firma zaciągała kredyty na budowę tanich mieszkań z przedsprzedaży i pożyczała pieniądze też przed budową. Z przedsprzedaży, czyli po prostu zaczynała, ogłaszała projekt i tak jak wszyscy deweloperzy pobierała pieniądze od ludzi. Jej sukces, sukces Evergrande zależał od zdrowego rynku tych kupujących, sprzedających, od tego, że będzie cały czas popyt na mieszkania. W 2016 roku Evergrande stała się największym deweloperem w kraju, ale jak powiedziałem, finansowała swoją działalność z tej przedsprzedaży i kłopoty nadeszły, kiedy W Chinach nagle zaczął spadać popyt na mieszkania i kiedy te ceny nieruchomości w Chinach zaczęły znacznie spadać, a stało się to w okresie właśnie pandemii COVID i tam musimy przypomnieć sobie, działania władz były dużo ostrzejsze niż władz państw amerykańskich. Tam było blokowane podróże, ludzie byli <laughs> nawet czasami zaspawywani w blokach. Nastąpiła też blokada sprzedaży mieszkań, płynność rynku zrobiła się po prostu niewielka i to wszystko spowodowało właśnie kłopoty Evergrande. Jak powiedziałem, właściciel firmy nawet sprzedawał swój własny majątek, wpompował w tę firmę własne pieniądze, sypał miliardami, ale była to kropla w morzu potrzeb. Evergrande zadłużyło się w wielu krajach, nie tylko wobec inwestorów chińskich, w Chinach kontynentalnych, ale także na przykład w Stanach Zjednoczonych. Tej firmie pożyczało pieniądze wiele banków, więc jej też upadek, czy też nakazanie jej likwidacji powoduje problemy wielu, wielu innych firm, innych banków i to może być taki łańcuszek. Na razie jeszcze chyba nie policzono dokładnie, kto jest komu co winien, ale przypomina to właśnie sytuację Lehman Brothers. I przypomnijmy jeszcze raz, że to właśnie Evergrande rozwijało się dynamicznie dzięki pożyczeniu kilkuset miliardów dolarów, a problem powstał w 2020 roku, gdy Pekin wprowadził nowe zasady kontroli kwot należnych dużym deweloperów. Nowe te rozwiązania skłoniły, czy też zmusiły w zasadzie Evergrande do oferowania swoich nieruchomości ze znacznymi rabatami, no bo musieli mieć te pieniądze na utrzymanie firmy na rynku. I teraz Evergrande ma trudności chociażby ze spłatą, czy też miało, ze spłatą swoich odsetek. To spowodowało, słuchajcie, że w ciągu 3 lat akcje Evergrande straciły <laughs> 99% swojej wartości. W sierpniu ubiegłego roku oni ogłosili upadłość w Nowym Jorku, próbując chronić swoje amerykańskie aktywa i rozpoczęli pracę właśnie nad tą wielomiliardową umową z wierzycielami. Ale oni tak działali na różnych rynkach i jak powiedziałem, ciągle przedstawiali jakieś programy, pokazywali, jak mogą się restrukturyzować, zapewniali, że chcą coś zrobić. W końcu jednak sędzia Linda Chan, która przewodniczyła sprawie w Hongkongu, stwierdziła dosyć. To już jest koniec. Skoro nie potraficie przedstawić wreszcie jakiegoś konkretnego planu restrukturyzacji, no to koniec waszej działalności. Trzeba was zlikwidować. Jaki to może mieć wpływ? No, po pierwsze, reperkusje polegają na tym, że w Chinach kontynentalnych na przykład wiele osób wpłaciło, czy też kupiło nieruchomości przed rozpoczęciem prac budowlanych. Znamy to doskonale z Polski, ten zwyczaj. Wpłacili swoje jakieś tam wkłady, depozyty i w zasadzie nie mają żadnej gwarancji, że te pieniądze będą w stanie odzyskać. Po drugie, firmy budowlane, projektanci, dostawcy materiałów, fabryki również są narażone na poniesienie poważnych strat, ponieważ ciągle z nimi współpracowali. I to może się stać, że patrząc się na wielkość Evergrande, to niektóre z tych firm po prostu mogą zbankrutować z powodu bankructwa czy upadku Evergrande. Trzeci taki bardzo ważny czynnik to jest to, że ich upadek, skala działalności Evergrande ma duży potencjalny wpływ na chiński system finansowy i być może ta skala ich upadku, jeżeli ona nastąpi, to banki i inne firmy udzielające pożyczek w Chinach, bo tam nie tylko banki udzielają pożyczek, mogą być zmuszeni do ograniczenia swojej działalności, zmniejszenia, czyli dawania mniejszych pożyczek. Znowu będą mniej zarabiali i znowu będą problemy, czy też mogą być problemy. To wszystko może doprowadzić do załamania całego systemu kredytowego w Chinach. Czy tak się stanie? Wielu ma nadzieję, że nie, bo wszyscy by chcieli, żeby jednak nie nastąpił upadek drugiej co do wielkości gospodarki świata. No, jeżeli wyobraźmy sobie, że upada druga co do wielkości gospodarka świata. Przecież to jest łańcuszek. Wszystkie firmy, które kooperują z firmami z tej gospodarki, zaczynają mieć trudności i patrząc się na tą skalę, to się wszystko może odbić niestety również na Polsce. Czy tak będzie? Trudno powiedzieć. To jest sytuacja, na którą patrzymy na żywo, ale jednak proponuję Wam wszystkim, byście obserwowali Evergrande, bo przypomnijmy sobie, jak to było z kryzysem Lehman Brothers. Wszyscy wiedzieli, że ma problemy i on tak upadał, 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 aż w końcu upadł. I nagle po prostu rynek stanął. Dodam też, że niektórzy oczywiście liczą, że władze chińskie w ostatniej chwili wejdą jak taki rycerz na białym koniu, nadjadą i uratują firmę Evergrande. Jednak równie duża jest liczba ekspertów, którzy uważają, że taka interwencja nie nastąpi i że po prostu nastąpi likwidacja tej firmy. Krótko mówiąc, mamy dwugłos. Jedni twierdzą, rząd nie będzie ratował Evergrande, rząd chiński. Inni mówią, nie, rząd uratuje, bo by to była spirala, która pociągnie całą gospodarkę chińską na dno. No cóż, sytuacja Evergrande jest sytuacją rozwojową.
A nam pozostaje mieć nadzieję, że nie wpłynie ona potężnie na polski rynek nieruchomości, który i tak już jest rozchwiany różnymi programami rządowymi. Najpierw go rozchwiał w zeszłym roku program bezpiecznego kredytu 2%, a teraz wszyscy czekamy. Jesteśmy w takim zawieszeniu między bezpiecznym kredytem 2%, a być może perspektywą programu Mieszkanie na swoim. Nasi deweloperzy, trzeba powiedzieć jedno, ich nauczyła sytuacja trudna, która była w Polsce w latach 2000-2003 po tak zwanej dziurze Bauca. I te firmy, które przeżyły ten kryzys, już dużo, dużo lepiej zareagowały na kryzys 2008 i teraz wiele firm, które już przeżyły te dwa kryzysy, pamięta o tym, że rynek nieruchomości nie idzie zawsze w górę, że mogą być trudności i jak sądzę, te przynajmniej większe i takie solidniejsze firmy deweloperskie są dobrze przygotowane do zmiennej sytuacji. Jak to wygląda w przypadku nowych deweloperów, którzy weszli dopiero na rynek? No, może być to różnie, bo niektórymi tymi firmami zarządzają, no, takie dosyć pejoratywne określenie, przepraszam, że użyję, tak zwane dzieci hossy, czyli przedsiębiorcy, biznesmeni, którzy całą swoją karierę zawodową spędzili w okresie rosnącego rynku. A prawda jest taka, że rynek jest cykliczny i nigdy nie jest tak, że rośnie zawsze. Przedsiębiorcą stajesz się tak naprawdę, jeżeli przeżyjesz jeden kryzys, <laughs> albo drugi, albo jak już dłużej działasz, to nawet trzeci. Musisz pamiętać, one po prostu następują. Nie ma rynku bez okresowych kryzysów. I to jest sztuka właśnie prowadzenia przedsiębiorstwa w ten sposób, żeby takich kryzysów uniknąć. I jeżeli kupujesz u jakiegoś przedsiębiorcy, no to patrz się też na jego sytuację finansową i patrząc się i ucząc się też po sytuacji klientów Evergrande, zastanawiaj się, czy warto jest płacić za coś, co jeszcze nie zostało wybudowane. Dodam jednak, że w Polsce już wkrótce w pełni wejdą przepisy ustawy deweloperskiej. Dlaczego w pełni? Dlatego, że ich wejście było rozciągnięte w czasie, ale już wkrótce wszystkie budowy będą podlegały właśnie tym obowiązkowym rachunkom powierniczym, funduszowi gwarancyjnemu i tak dalej, i tak dalej. I to daje trochę większą pewność przy kupowaniu mieszkań na rynku pierwotnym.
Patrz się, czy warto jest kupować od takich deweloperów, którzy mogą jeszcze istnieć na rynku i którzy nadal sprzedają na starych zasadach. Jeżeli Ciebie te gwarancje nie obejmują, zastanów się, czy przypadkiem nie chcesz podzielić losu klientów Evergrande. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, subskrybuj ten kanał. Zapraszam do pisania w komentarzu propozycji nowych tematów albo też komentowania tego, co Ty uważasz i co zastałaś na rynku nieruchomości. Wszystkim Wam życzę bezpiecznego kupowania mieszkań, a deweloperom życzę sukcesów na budowach. Cześć, trzymajcie się.